Jak zacząć grać w gry fabularne? Od czego warto to wszystko rozpocząć? Gdzie szukać grupy graczy? Oraz jak zdobyć podręcznik? Czy kto może zostać mistrzem gry? Jest wiele pytań, które męczą osoby nowe w tym hobby. Dlatego też pojawiam się ja, Sil, a właściwie mój głos. I dziś opowiem wam nieco o tym, jak ja zapatruję się na ten temat. Najpierw pytanie. Mała ankieta pojawi się w prawym górnym rogu filmiku. Czy uważasz, że bycie MG jest trudne? Odpowiedzcie, chętnie też zapoznam się z waszymi opiniami w komentarzach. Dlatego zapraszam was w tej chwili do tego, żeby kliknąć w prawym górnym rogu w ankietę, oddać głos, a jeżeli macie coś więcej do powiedzenia, to oczywiście komentarze na was czekają. A tymczasem ja przechodzę do meritum. Do rozpoczęcia wspaniałej przygody, jaką zdecydowanie jest granie w gry fabularne, wystarczy wam grupa przyjaciół, chociaż w ostateczności może to być nawet jeden. Do tego jakieś kości, zależne jest to od systemu. System to właśnie ta gra, to podręcznik składający się ze świata przedstawionego, czyli settingu, świata, w którym będziecie grać, oraz mechaniki, czyli wszelakich zasad, według których stworzycie postaci, a MG będzie prowadził sesję, tworząc i opisując sceny, sytuacje, wyzwania oraz odgrywając bohaterów niezależnych, tak zwanych BN-ów. Kości, jakie na pewno znacie, to te typowo planszówkowe. Mają 6 ścianek, stąd ich nazwa K6. K od kostki, a 6 od ilości ścianek. Inne popularne wśród graczy RPG kości to np. K4, K8, K12 czy K20. Wszystkie idą tym samym schematem. K od kości i numer od ilości ścianek. Co więcej, w anglojęzycznych podręcznikach natraficie na skrót D6 lub D20. D to oczywiście skrót od dice, czyli kości po angielsku. Tak więc podsumowując, zasoby potrzebne do gry to znajomi, kości, podręcznik do danego systemu i, co najważniejsze, sporo wolnego czasu. Sesje przeciętnie trwają około 4 godzin, ale bywa, że ktoś prowadzi krótkie, około godzinne sesje lub też jest fanem maratonów po 12 lub i więcej. By zacząć grać, musicie ustalić, kto zostanie mistrzem gry. Najlepiej by była to osoba najbardziej kreatywna, gotowa wymyśleć wam fabułę, a także wygadana i potrafiąca zostać bajarzem, narratorem całej historii. Odgrywanie BN-ów nie musi być na poziomie teatru, chociaż nic nie stoi na przeszkodzie, by wczuć się bardziej. Wczuwanie się prowadzi do immersji, zanurzenia w świecie gry. Jest to bardzo wyjątkowe i niesamowite odczucie uczestniczenia w fabule gry.
Skoro już o immersji mowa, odgrywając swoją postać mówisz o tym, co ona robi oraz wypowiadasz się jako ona. Są dwa typy opowiadania odnośnie tego, co czyni twój bohater. Jest to sposób pierwszoosobowy i trzecioosobowy. Pierwszoosobowo mówisz jako ty. Na przykład: biorę miecz do ręki, sprawdzam spokojnie wyważenie głowni, rękojeści oraz klingi. Uśmiecham się nieznacząco. A trzecioosobowo opowiadasz niczym obserwator. Na przykład: Gemdur wziął miecz w swe dłonie i dokładnie sprawdził wyważenie oręża, a następnie na jego ustach zagościł słaby uśmiech. Pierwszoosobowy sprzyja immersji. Trzecioosobowy pozwala na skupienie się na opowieści w sposób bliższy byciu widzem. Żaden nie jest gorszy, każda osoba ma swój ulubiony. <clears throat> Ja używam pierwszoosobowego na ten przykład. Skąd wziąć podręcznik? No to akurat bardzo proste. Istnieje kilka sklepów z grami fabularnymi w internecie. Wydawcy również często sprzedają dużo różnych podręczników, a wiele z nich jest zwyczajnie dostępne za darmo w internecie. Zapraszam Was na nasz fanpage, który znajdziecie pod adresem facebook.com/polskierpg. A na nim znajdziecie dużo świeżych informacji o kolejnych grach, które wychodzą po polsku. Przed grą pamiętajcie, by uzupełnić karty postaci. MG pisze lub szuka gotowych scenariuszy, a gracze wymyślają bohaterów. KP, czyli karta postaci, to spis wszystkich statystyk oraz wszelkich innych rzeczy opisujących bohatera. Na nich znajdziecie historię, więzy krwi, atrybuty fizyczne i psychiczne, ekwipunek, zdolności, zasobność portfela postaci należącej do gracza. Jeżeli nie wiecie, jak stworzyć kartę postaci, teraz na ekranie znajdziecie odnośniki do niektórych filmów, które nagraliśmy, w których krok po kroku tłumaczę, jak zrobić owe KP samemu do kilku polskich systemów. Rola graczy to prowadzenie swoich bohaterów. Rola MG to ukazywanie świata graczom, opisywanie lokacji i zachowań stworzeń wokół, tworzenie intrygi i zawiłości fabuły poza wzrokiem bohaterów, a także uwzględnianie wpływu, jaki mają gracze poprzez działania, jakie podejmują ich herosi. Pamiętajcie, gracze nie grają przeciwko mistrzowi, ani mistrz nie gra przeciwko graczom. Tu chodzi o przeżycie czegoś oraz o dobrą zabawę. Jeżeli nie macie z kim grać, nie przejmujcie się. Tylko zajrzyjcie na naszą grupę RPGowa Republika, gdzie możecie poszukać kogoś do wspólnej gry przez internet i nie tylko. A jeżeli ten film się Wam spodobał, to pamiętajcie, że możecie zostać naszymi patronami, być wymieniani w filmach oraz nagradzani na różne sposoby. A to wszystko za wsparcie nas na Patronite. Link znajdziecie również w opisie. To tyle na dziś, trzymajcie się i szukajcie swojego własnego RPGowego ja. To byłem ja, Sil, a to Polskie Erpegowanie TV. Cześć!